Okej.
Proszę Państwa, oczepiny pary młodej, w tym celu zapraszam. Zajmiemy się najpierw panią młodą. Zapraszam wszystkie kobiety wolnego stanu, wdowy, rozwódki, może być babcia. Wszystkie dziewczyny do wzięcia, ponieważ szukamy nową panią wesela. Takich tu nie ma. Są. Wszystkie dziewczyny, dawać tutaj, stajemy, robimy kółeczko. Wszystkie dziewczyny wolnego stanu. Wszystkie wolnego stanu, tak jest, też może. Zapraszam do zabawy. Proszę pomagać mi, świadkowie, pomagajcie mi. Świadkowa potrzebna jest, ponieważ... Świadek nie, dobra. Może wziąć samochód, dobrze. Tylko tyle dziewczyn wolnego stanu? Są jeszcze panie, tak? Będziemy robili kółeczko wokół pani młodej, biegali, jak powiem już. Pani w różowej sukience, zapraszamy. I pani młoda, teraz wstaniemy. Zawiążemy może oczka pani młodej szaliczkiem. Świadkowa, pomóż związać oczy pani młodej, żeby nic nie widziała. Jak ja powiem już, to będzie trzeba rzucić bukiecikiem, ok? I zobaczymy, która z pań złapie bukiecik. Panie mają specjalne zadanie złapać bukiecik. Uwaga! Panie młody, trzymamy żonkę, żeby żonka wstała. A nasze wspaniałe dziewczyny, biegamy w koło pani młodej. Wszyscy. Mogą być takie okrzyki indiańskie. Zaraz, zaraz, poczekajcie, melodię jakąś damy. I biegamy, biegamy w koło.
Nie odsłaniamy oczu jeszcze, pani młoda. Nie odsłaniamy oczu, trzymamy oczy. Ponieważ zapraszam teraz wszystkich panów, ponieważ żona będzie szukała męża po nocku. Zasłaniamy oczy, pani młoda, żeby nic nie widziała. Zapraszam wszystkich panów tutaj, na środek, zapraszam. Zapraszam wszystkich panów. Trzeba pani młodej zawiązać oczy porządnie. Zawiązujemy oczy. Zapraszam panów wszystkich, śmiało panowie. Od przodu, kamera, z przodu zawsze. O, super. Trzymamy mocno. Pani młoda, pani świadkowa będzie trzymała rękę pani młodej i pani młoda będzie po nocku szukała męża. Jak to będzie ten, to trzeba dać buzi. Nic nie widzi? Nie? Dobra. I pokazujemy rączką, panowie noski pokazujemy i śpiewamy. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Jak ten, to dajemy buzi. Gdzie ten mąż, gdzie... To szukamy dalej. Gdzie? Szukamy dalej.
Nie w tą stronę.
Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Jak ten, to buzi dajemy, można sprawdzić. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Buzi można tak sprawdzić. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten... Buzi można dać jak to ten. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował?
Przepraszam, przepraszam.
Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się schował? Gdzie ten mąż, kamera tutaj? Gdzie on mi się... Jak ten, to dajmy buzi. Gdzie ten mąż, gdzie ten mąż, gdzie on mi się... Brawo, trafiła!
Ciężkie zadanie.
Teraz zajmujemy się panem młodym.
Co?
Świadek ściągnij, trzeba ściągnąć muszkę panu młodemu.
Chłopie, ja jestem kameramenem.
Można pomóc. Siadamy i zawiązujemy oczy teraz panu młodemu. I wszyscy panowie wolnego stanu, wdowcy, rozwodnicy proszeni są, żeby zrobili kółeczko.
Tylko jakieś majętnie, żeby nie musiała
Biegamy! Jak powiem już, to pan młody rzuca nóżką. I okrzyki indiańskie, panowie. Okrzyki gdzie? Jeszcze nie? Łapiemy, brawo! Pan młody, nie otwieramy jeszcze oczu. Nie otwieramy oczu. Teraz wszystkie panie proszone są, ponieważ pan młody będzie szukał żony po kolanku. Świadek przytrzyma pana młodego, będzie mu rękę prowadził. Wszystkie panie proszone, żeby stanęły teraz. Wszystkie panie zapraszam, żeby stanęły. Wszystkie panie zapraszamy. Pani też może kolanko pokazać. Zobaczymy, czy może akurat. Nie podciągnie. Kto może podciągnąć, może pan da radę. No, zapraszamy. Zapraszamy panie wszystkie, stajemy. Uwaga panie, zapraszamy, po kolanku będzie szukał mąż, żonę. Jak znajdzie, to dajemy buzi. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się... Jak ta, to dajemy buzi. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie... Może to tak? Buzi można tak wstawić. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka? To będzie na pewno ta. Można buzi tak wstawić. Nie ta? Szukamy dalej. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie... To może ta. Gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona? To na pewno ta będzie.
Nie? Nie, szukamy dalej. Gdzie ta żonka, gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Gdzie ta żonka, gdzie ona się chowa? Jak tato mówi do mnie, gdzie ta... Buzi trafił! Brawo! I teraz siadacie tutaj, para młoda siada na krzesło, a kto drugie krzesło zakosił? Kto zakosił krzesło? Któż krzesło zakosił? Zapraszam, para młoda siada na krzesło. Dobra, jest, dwa. Siada para młoda na krzesło i teraz mamy nową parę młodą, tak? Zapraszam nową parę młodą. Wysiadacie, siadacie. Nowa para młoda proszona jest. Kto został wybrany? Kto muszkę złapał? I bukiecik. Zapraszam tą parę. Pani stoi tam koło pana młodego. Pani stoi. Panie... I teraz słuchajcie, jest to nowa para wesela, która w najbliższym czasie weźmie ślub. Zapraszam pana do mnie. Zapraszam tutaj, tu jestem. Tak. Zakładamy muszeczkę. I proszę pana, dla pana będzie specjalne zadanie, ponieważ pan będzie musiał się tej pani oświadczyć. Tak. Ale żeby oświadczyć, trzeba podjechać do tej pani na białym rumaku, prawda? Ale białego rumaka nie mamy, ale mamy tutaj. Krzesło będzie przypominać białego rumaka. Czyli tak, siadamy na krzesło, tylko żeby nie połamać. I tak trzeba tak podjechać na tym krześle do tej pani. Specjalnie.
Wszystkie kamery zdjęcia wyłączyć.
Tak jest, wszystko wyłączamy. A niby. Uwaga, uwaga. Do kieszeni można muszkę włożyć. Nie, dobra, zakładamy. Tak, delikatnie. Dobra. I siadamy na białego rumaka, trzeba podjechać. Podjechać na białym koniu. Z okrzykami takimi indiańskimi. Tak jest, trzaśnij sobie. Jeszcze jeden, brawo. Jedziemy, jedziemy na koniu do swojej przyszłej małżonki. Hop, no dawaj, dawaj. Podskakujemy. Raz, no co, nie zapala samochód? Jedziemy, hop, hop, o tak, brawo, ja! Trzeba zrobić. Jest, przyjechał na białym koniu do swojej przyszłej żony, stop! I teraz pan schodzi z samochodu, wysiada, wysiada i daje panu mikrofon, ponieważ pan musi pięknie się... Pani siada sobie, można usiąść.
Tak jest. A pan musi przyklęknąć i powiedzieć coś sympatycznego, żeby ta pani zdecydowała się być pana żoną.
Sympatycznie pani wygląda.
Czy to wystarczy?
Tak, tak.
Wystarczy? Nie. Musi się pan postarać. Piosenkę chyba zaśpiewa albo zatańczy, ja tak widzę, już coś szukam. Utwór do tańca. No nie wiem, a może piosenkę szukam, mikrofon jest. Może być jakaś miłosna serenada. No czekamy, czekamy. Karta nie.
Aktywowałem!
Co to było? Aplikacja. Wystarczy czy mało? Mało. Musi się postarać.
Ja bym prosiła, żeby zatańczył na rurce.
Żeby co?
Zatańczył na rurce.
Żeby pan zatańczył na rurkę. Rurki nie mamy, to pani będzie rurką. Zapraszam. Sama pani wybrała. Proszę pana, taniec na rurce. Ta pani jest rurką. I pan musi zatańczyć, tak jakby pani tak była rurką. Tutaj takie różne. Ja muzykę puszczę, proszę się nie martwić.
Banany premium luzem, ananas luzem.
Dobra, ale pani chciała taniec.
Portugalska makrela.
Ale zapraszamy taniec na rurze, miał pan zatańczyć. Ja puszczam muzykę, pan zatańczy, pani jest rurą. Tylko proszę mikrofon odłożyć. Uwaga, trzeba zatańczyć.
Orzechy brazylijskie.
Tańczymy?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time for a girl on top.
Kupiona! Brawo dla was! Brawo! I stajecie przed parą młodą, bo ja będę śpiewał. Będę śpiewał piosenkę i zobaczcie, co para młoda będzie robiła. Uwaga, patrzcie się na parę młodą. Będę śpiewał, patrzcie się, co oni będą robić. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Stara para się pocałuje, nie będzie im szkodzić. A teraz śpiewamy dla nowej pary. Uwaga! Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Nowa para się pocałuje. Można w rękę w policzek. O, brawo! Nie tak mocno. Nie tak mocno. Uwaga, kto dłużej? 3, 4. Gorzka wódka, gorzka wódka, trzeba ją osłodzić. Pary młode się wycałują, nie będzie im szkodzić. Stop! Wygrała nowa para młoda. Brawo dla was. Brawo dla was. I następna zabawa. Zapraszam wszystkie panie, żeby tutaj stanęły w rządku, a tutaj wszyscy panowie. Ponieważ trzeba zaśpiewać za zdrowie pary młodej i że niepotrzebne do tego są wszystkie panie i wszyscy panowie. Zapraszam tutaj panie, żeby stanęły. Będzie trzeba 100 lat zaśpiewać. Zobaczymy, kto lepiej śpiewa. Czy panie, czy panowie. Tak, zapraszam tutaj. A tu wszyscy panowie. Zapraszam wszystkich panów. Wszystkich panów. Pani młoda staje przed wszystkimi wspaniałymi kobietami, a pan staje przed mężczyznami. Panowie, zobaczymy, kto lepiej śpiewa. Za zdrowie pary młodej. Kobiety czy dziewczyny? <laughs> Kobiety. Czy mężczyźni? Nic nie piłem, sorry. Nie, nic nie wiadomo. Uwaga, uwaga, ale pani młoda, nie ma pani czym zadyrygować, tak? To dam pani coś. Tutaj, proszę bardzo. Banana. Pani młoda, proszę. Pan młody, proszę. Do dyrygowania, tak jak dyrygent. Próba. Ręce do góry, bo muszę zrobić zdjęcie. Uwaga, muszę zdjęcie historyczne zrobić. Uwaga. Pan młody Przed wszystkimi panami. Ręce do góry. Z przodu, z przodu, ale z przodu, przodem, przodem. O. I teraz nastroimy chór damski. Uwaga panie, trzeba taki dźwięk wydać. Pi, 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 pi. 3, 4. Pani młoda. Brawo. Teraz panowie taki dźwięk. Ale bez mikrofonu, nie, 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 nie. Daj mikrofon, nie, nie ma oszukaństwa. Dawaj mikrofon, nie ma. Nie, nie da rady. Dawaj, daj, ma być równo. I teraz panie pipi, a panowie B. Uwaga, 3, 4. Dziękuję. Stop. I teraz śpiewamy 100 lat. Zobaczymy, kto śpiewa głośniej. Czy panowie, czy panie. Za zdrowie pary młodej. Uwaga, śpiewamy. Dyrygować. Brawo. Ogłaszam remis. Nie, remis, naprawdę. Słuchajcie, zawody dwóch rodzin zrobimy, dobra? Może być? Zawody dwóch rodzin. Proszę Państwa, teraz będzie specjalne zbieranie pieniążków, ponieważ para młoda chciałaby jechać na noc poślubną za granicę i brakuje im na samolot. To zapraszam świadków, żeby usiedli tutaj. Kto by chciał Państwu młodym zafundować tą podróż, to proszony jest, żeby do tacki wrzucił jakąś kwotę. Proszę wziąć tam sobie dwie miseczki. I para młoda zaczyna tańczyć i kto chce tańczyć, to odbijany jest, taniec odbijaniec.
Nagrywa się, jest w porządku, nie?
Para młoda zaczyna i odbijamy.
Pokazać. Jeden. Jeden, jeden. Sam musi wybrać, sam musi wybrać. Dać mu wybrać, dać mu wybrać. Ile? 10 zł. 10 zł na miesiąc dostanie od Złotówki, żeby z kolegami iść na piwo. Brawo! I w ten oto sposób oczepiny pary młodej dobiegły do końca. Dziękuję.